Cześć dzieciaki, witam was na kanale Kraina Bajki. Dzisiaj znów wybieramy się do Biedronki. Jesteśmy tutaj, bo szukamy pewnych magicznych, tajemniczych pojemniczków. To są pojemniczki Pop a Toy. Jest na nie ostatnio wielki szał, a ja jestem bardzo ciekawa, o co tak naprawdę chodzi. Co się w nich znajduje i czym one są? O, mamy pudełeczka. Mamy różowe oraz niebieskie. No to ja biorę sobie jedno różowe, jedno niebieskie i zaraz wam pokażę, co znajduje się w środku.
Magicznymi pudełeczkami Pop a Toy. Czy je już znacie? Możemy takie znaleźć w Biedronce. Słuchajcie, w tych pudełeczkach możemy znaleźć aż sto przeróżnych niespodzianek. Dajecie wiarę? Ja tutaj mam pudełeczko niebieskie oraz różowe. Wydaje mi się, że niebieskie będzie dla chłopca, niespodzianka chłopięca, co? A różowe dla dziewczynki. Jak myślicie? No dobra, to co? Będziemy je otwierać. Tam piszą, że należy pudełeczko ścisnąć, a niespodzianka nam wyskoczy. No to co? Bierzemy się za to. I... Halo! Wyskakuj! Niespodzianko, my ciebie chcemy! No powiem wam, że pudełeczko pognieciliśmy całe, a zabawka jak nie wyskakuje, to nie wyskakuje. He, dobra, otwórzmy je tradycyjnie, co? Op! Właśnie tak. Co my tam mamy? Co to jest? Wyskakuj! O rany, co nam się tutaj pokazało? Otwieramy to. Ciach, ciach. To jest opaska. O, opaska na włosy, ale ładna, z takim kwiatuszkiem, taka różowa. Myślę, że będzie naprawdę niezłą dekoracją do waszych włosków. A jak wam się podoba? To co? Otwieramy pudełeczko niebieskie dla chłopca.
Bierzemy następne. Spróbujemy je ścisnąć, ale wątpię, że to wyjdzie. Ojeja! Tu jest coś większego. Ja tu czuję pod palcami. Nie da się nawet tego tak ścisnąć. Dobra, nie będę ściskać, bo jeszcze połamię. Otwor- otwieramy. O, nie da rady. No nie chce mi się otworzyć. Co za... O! Wow! Co to jest? Cóż za, za zabawka? Samochód! Kochani. A jednak niebieski był dla chłopca, a różowy dla dziewczynki. No dobra, czyli to będzie taka wyrzutnia samochodowa. Zaraz się przekonamy. No dobra, mamy samochodzik i mamy magiczny czerwony przycisk. Czy to zadziała? Uwaga, jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden. Wow! O rany, jak to wyleciało! O, ja cię kręcę. Jeszcze raz. Samochodzik, jeszcze raz. I trzy, dwa, jeden. O ja! Ale on szybki, nawet nie zauważyłam, kiedy on poleciał. Co myślicie o tych zabaweczkach? Myślę, że w tych magicznych pudełeczkach, kubeczkach można znaleźć lepsze i słabsze zabawki. Myślę, że trzeba mieć duże szczęście, by trafić coś naprawdę fajnego. Ale moim zdaniem ta wyrzutnia jest naprawdę super. Samochód może się tak rozpędzić, że go aż nie widać. A ta opaska to bardzo ładna ozdoba. Na pewno nam się przyda. No to co, podobają Wam się te zabawki? O, napiszcie w komentarzu, czy mieliście już okazję i przyjemność odpakować taki magiczny kubełeczek. Jestem bardzo ciekawa. No to co, do zobaczenia, pa pa następnym razem.